Yeah. Yeah, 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 yeah. Gdy gasną światła i milkną potężne maszyny, gdy ostatni pracownik zamyka za sobą ciężkie drzwi, zaczyna się moja zmiana, najdłuższa ze wszystkich. Nie mam karty, by się odbić, nie mam szafki, nie mam imienia. Jestem tylko echem, pamięcią o krwi na zimnej stali. Jestem duchem z hali numer trzy. Yeah, uh. Nie straszę, nie brzęczę łańcuchami, nie szukam zemsty na nikim. Jestem tylko cichym obserwatorem związanym z tym miejscem na wieki wieków. Widzę każdą zmianę, każdą nową twarz pełną zapału i młodzieńczej siły, i widzę w ich oczach ten sam błąd, te same myśli, które mnie kiedyś zgubiły. Szybciej zdążę, to tylko na chwilę, mnie się na pewno nic nie stanie. Znam na pamięć ten monolog arogancji, to jest rutyny ciche konanie. Pamiętam pośpiech, zmęczenie, jedną złą chwilę, jeden głupi, odpuszczony ruch. I pamiętam ciszę, która nastała później, gdy z mojego ciała uleciał duch. Jestem zimnym przeciągiem na twoim spoconym karku. Jestem plamą rdzy na dawno zapomnianym stalowym haku. Jestem cichym szeptem w ogłuszającym maszyn hałasie, przestrogą, której nikt usłyszeć nie chce, gdy tak bardzo spieszy w czasie. Widzę cię, młody jesteś tu od niedawna, chcesz się wykazać przed brygadzistą, więc zdejmujesz rękawice, bo w nich praca nie jest tak pewna i tak osobista. Widzę, jak podchodzisz do prasy i zdejmujesz osłonę, bo blokuje ci widok. A ja próbuję krzyczeć, ale mój głos to tylko wiatru cichy pomruk. Widzę, jak twoje zmęczone oczy na chwilę tracą ostrość, a ręka drży ci lekko. Jesteś o ułamek sekundy od tragedii, od życia z kalectwem, z bólu rzeką. I zbieram całą siłę, całą moją pamięć, cały mój żal i moją rozpacz, by dać ci znak, by wyrwać cię z transu, by twoja historia nie stała się taka sama jak moja. Jestem zimnym przeciągiem na twoim spoconym karku. O, o. Jestem plamą rdzy na dawno zapomnianym stalowym haku. O, o. Jestem cichym szeptem w ogłuszającym maszyn hałasie, przestrogą, której nikt usłyszeć nie chce, gdy tak bardzo spieszy w czasie. Więc trącam stary klucz ze ściany, spada z brzękiem na zimny, brudny beton. Ty drgnąłeś, ocknąłeś się, spojrzałeś w górę, jak byś usłyszał jakiś dzwon. Cholera, szepnąłeś pod nosem, cofnąłeś rękę w ostatnim momencie, gdy prasa z hukiem opadła dokładnie tam, gdzie twoje palce były na zakręcie. Stałeś przez chwilę blady jak ściana, patrząc na miażdżącą siłę maszyny. Myślałeś, że to szczęście, przypadek, zrządzenie losu od zwykłe kpiny. A ja stałem obok wyczerpany, wiedząc, że dałem ci dar, którego ja nie dostałem. Drugą szansę, jedną chwilę zawahania i w ten sposób twoje życie ocaliłem. Nie robię tego dla ciebie, robię to dla twojej żony, która czeka w domu, by nie musiała tak jak moja tłumaczyć dziecku, dlaczego taty nie ma pokryjomu. Robię to dla ciebie, byś nie stał się taki jak ja, zimnym echem w pustej przestrzeni, by twoje imię nie stało się tylko wyblakłym napisem na tablicy fabrycznej sieni. Chronię nie ciebie, chronię twoją przyszłość przed moim błędem. Mm, a nadchodzi ranek, wchodzą ludzie, zaczyna się znów ten sam hałas, a ja powoli rozpływam się w świetle, staję się znowu częścią tych murów, częścią hali. Jestem w każdej instrukcji B H P, w każdym znaku ostrzegawczym, w każdym szkoleniu. Jestem przestrogą i będę tu stał na warcie, aż w końcu ktoś mnie usłyszy, zanim będzie za późno. Yeah. Zanim będzie za późno. Zanim będzie za późno. Zanim będzie za późno. Zanim będzie za późno.